Witam Was bardzo serdecznie, ponieważ nadchodzi wiosna, czas zmienić dekoracje w naszym domu. A teraz pomysł, jak pięknie wykonać coś innego, coś nowego i wnieść trochę radości. Ponieważ ja kocham ptaki, pokażę Wam, jak wykonać takie małe ptaszki i gniazdka dla tych ptaszków. A jeżeli do tego dołożymy jeszcze jakiś akcent świąteczny, wielkanocny, bo już niedługo, to mamy dwa w jednym i zaraz Wam opowiem, co nam potrzebne. Ponieważ ja byłam przed chwilą w ogrodzie, proszę. Przyniosłam sobie gałązki. Musicie wyjść na spacer w końcu z domu. Przyniosłam sobie trawki i to jest potrzebne do naszego gniazdka. Jak wykonać takie gniazdko? Skręcamy po prostu trawkę i formujemy gniazdko. Zobaczcie, to naprawdę nie jest trudne. Bazą do ptaszka jest folia aluminiowa. Bierzemy folię, zgniatamy ją i paluszkami formujemy ptaszka. Zobaczcie, robimy taką łódeczkę, a tutaj paluszkami dziobek. I wychodzi nam taki brzuszek ptaszka. Żeby on był ładny, ponieważ ja jestem bardzo za tym, żeby wszystko było ekologiczne. Mam tutaj stare skrawki papieru. Może macie jakąś pracę, która Wam nie wyszła, szary papier, może jakieś inne rzeczy, które możecie wykorzystać. Drzemy taki papier na paseczki. To, zobaczcie, bardzo fajnie się drze. Możemy sobie tutaj jeszcze tak cienie zrobić, żeby nam było fajniej to wykonać. Bierzemy nożyczki i zakręcamy takie ogonki. Kiedy się tak, o, tu akurat mi się urwało, ale zaraz powtórzymy. Zobaczcie, to nie jest trudne. Delikatnie przeciągamy i nam się tak fajnie skręca. Na gorący klej lub na jakiś taki klej w miarę dobry przyklejamy. Tutaj ja akurat już mam zmontowanego, później Wam pokażę. Przyklejamy takie skraweczki i robi nam się ogonek naszego ptaszka. Proszę, tak jak tutaj widzicie, jest zabawny, piękny. Tu z boku wycinamy też skrzydełka. Jaki kształt im nadacie, to już jest Wasza decyzja. O, można takie półokrągłe, ładne skrzydełka wyciąć i też przykleić do naszego ptaszka, proszę, tak jak tutaj. Mamy już ptaszka, którego możemy umieścić w gniazdku. Do tego również proponuję pobarwić, możecie akwarelami dołożyć takie jajeczko, dołożyć gałązkę jakąś, może zieloną trawkę, może rzeżuszkę, bo może to być forma również stojąca, nie musi być wcale na gałązce. I w ten sposób otrzymacie piękną, wiosenną dekorację. Zobaczcie, ja takie gniazdko wkładam między gałązki.